No czekaj, ja tu widzę coś fajnego.
No i właśnie coś odpadło.
Serio? O! Olej się wylewa. Widzisz teraz ten? Serwer z moim nick.
Wow. <laughs>
<laughs>
Co tu się...
Co ty? Co ty?
Szpagat.
Jak to robisz szpagat?
No WS. Hamuję, jak mi się nogi rozkraczą. <laughs>
Tak, dobra, co tutaj mamy?
Weź kliknij prawy przycisk myszy. Prawy. <laughs>
<laughs> Nie! To oddaj mi. To oddaj mi.
To nasze auto?
Tak.
Ale gruz. Jak to się otwiera? A. Dobra. O.
<laughs>
Co ty zrobiłeś?
Krew mi się wylała. Umarłem.
Gdzie ty jesteś?
<laughs>
Dobra podróż się zapowiada. Dobra, ty, odpalaj to. A.
Dobra, to bierzemy ze sobą, fajna rzecz.
A po co ci to?
Bo tam zające są. Króliki, możemy na nich polo... Dobra.
<laughs> O wilku mowa.
Co?
Nie widzisz tego?
Czego?
Nie widzisz tego?
Czego?
Królik mnie goni.
Czego?
Dawaj broń.
Masz. Czekaj, jak rzucić? Jak rzucić? O, masz.
Jak się używa?
Na tab naciśnij. Naciśnij R, zatrzymaj. Myszką w dół teraz.
Dostał. A jak przeładować? Ty mi ammo zabrałeś.
A u mnie nie ma.
<laughs>
Ty masz schizofrenię chyba, u mnie nie ma królika żadnego tutaj.
Nie wiem jak... Dobra. Kitam. Siadamy do auta. Gdzie jest?
Oh damn. Weź mi to przeładuj, ja ci to rzucę. Weź to ode mnie. Jak to wypuścić?
Daj, daj, daj. F.
Weź mi to przeładuj, <laughs> bo mnie goni. To do góry nogami, on coś z nim jest nie tak.
E? Ja nie mam amunicji, czekaj.
No wiem. Ja też nie mam. Pobiegł do środka. Biegnie za mną. Co tu się dzieje z tą grą? Weź mi daj to. Umarłeś? Nie, on biega dalej za mną. Dobra, kij z nim. O. Ja prowadzę. O. Mamy problem.
Jaki?
To dosyć spory. O.
I co, teraz git?
Ta, spróbuję. Nie no, dalej widzę go, ale kij z nim. Dalej. O! Wypadł. Jak się wysiada? A, dobra.
<laughs>
A ja mówię, o, wypadł i przez to już działa. <laughs> A ty, że silnik mi wyciągnął. Dobra. Zapnij pasy. W którą stronę?
Prawo.
W prawo to w prawo. <laughs> Weź, zejdź mi stąd.
<laughs> No czekaj, ja tu widzę coś fajnego.
No i właśnie coś odpadło.
Serio? O! Olej się wylewa.
<laughs> No tyle, że się usiadł.
<laughs>
<laughs> Co to są za lagi serwera? Ty, co ty zrobiłeś?
Zasnąłem.
To fajnie, że zasnąłeś i będziemy po ciemku jechać. Nie chcę nic mówić, idziemy na pieszo.
To co, reset?
No tak.
<laughs> Czemu jestem pod mapą? O! Cześć.
Jo. <laughs>
Ej, nie mogę się ruszyć ogólnie.
Czemu nie?
Nie wiem, lewituję. Wszystko mi się respi pod ziemią ogólnie. <laughs> Co ty mnie czarujesz?
To żebyś chodzić mógł.
Nie, nie zobaczę tak. Czekaj, wyjdę i wejdę. O! Jest tu! Lecimy! Już wiemy, co mamy robić. Ło, garbus!
O, fajne.
Katana!
Dobra, to jest potrzebne, żeby benzynę odlać.
Umarłeś?
<laughs> Ha.
<laughs> Sorry. Zamachnąłem się tak, wiesz? Ty, to idę królika zabić w sumie.
No spróbuj, póki zbieram auta.
Problem jest taki, że ten królik nie ginie. O, zginął. Oj. Tak ciachnąłem królika, że się teleportuje wszędzie. I czuję się jak w horrorze. Próbuję go złapać. Albo wiesz co, wyjadę już. Po prostu wyjadę. O! To zawsze było tak stromo? Dobra, ty jedziesz.
Ja jadę?
Tak. Jedź ty. Katany nie. Co był za dźwięk?
Ja wziąłem broń.
A. <laughs> Drive-by, ta? <laughs> O, ty!
<laughs> Po lewej stronie.
<laughs>
Starałem się trochę.
To co, jedziemy na ten statek?
No.
Ale tu jest z górki, weź. Daj prowadzić <laughs> może. No i paj, lecimy zaraz bokiem. Dobra, patera, patera, patera. Uczyłem się tego w ten, ba.
<laughs>
Ty już coś zgubiłeś. Lampkę zgubiłeś.
Ano. Weź tu podłącz. A ja idę zobaczyć, czy coś tu jest.
Nic to nie ma. <clears throat> Musimy dalej jechać. A nie, beczka jest. Co stanęło?
<laughs> MLG. Ty, tu są jakieś domki po drodze w ogóle, czy my tak...
No muszą być dalej.
Dalej, ty.
O, już tam z przodu coś widzę. No przed nami prosto.
Weź ty prowadź. Dobra, idę zwiedzać.
Oh shit.
O.
I co to ma?
Ta, musimy zrobić reset. Odpala czy nie odpala?
Nie odpala.
Jak nie odpala? Pokaż mi to. Wysiadaj.
Chyba jednak musimy to dać.
Odpalił. Siadaj.
Let's go.
To by też tak lagowało, jak jechałeś?
No.
Jak ja kierowałem? Aha.
Co się tak rzuca? O!
Nie wiem, ale mnie tak rzuca strasznie.
To chyba mnie rzuca, a nie ciebie.
No, daj mi kierować może. <laughs> Kurde.
<laughs>
Umarłem.
Co? Jakim cudem?
Nie wiem.
Ja widzę tam jakiś domek. O, auto, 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 auto!
Chyba ta, ale ja jadę.
Dobra. Jedź.
Ale też rzuca tym autem. Co ty żeś z tym autem zrobił?
Nic nie robiłem z autem.
No tak mnie rzuca tym autem. Czekaj, hamujemy na ręcznym. Sportowa wysiadka. Co nim tak rzuca? A tym rzuca.
Wiem.
O, amunicją, wyrzuciłem ją. No, już nie rzuca. Ty, ale ja myszką skręcam, jak to zmienić? On mi myszką skręca. I czemu jedziemy 20 na godzinę? Co się stało?
A to nie jest czasem nasz dom?
No nie. Ty, on nie jedzie. O, odblokowałem się, dobra.
<laughs>
Możemy jechać.
To jest nasz dom.
Chyba tak.
No.
Jest.
Tamten, a gdzie tamten dom widziałem? A przed nami, widzisz?
A, no.
No.
Idziemy 90 na godzinę. Trzymasz się? O, wow.
Trzymam się.
<laughs> Ale ty garba masz.
Dobra. Czekaj, ile ty jedziesz na godzinę? Aha. No 90 widzę, no.
<laughs>
Fajnie, <laughs> fajnie, sobie radzisz.
Kamień! Ty przejechaliśmy 56 km. O! Co ty żeś zrobił? No ty chamie. Koło żeś urwał. <laughs> Idę zobaczyć. Ty on normalnie ma wszystkie koła. Powiedz, że silnik działa. Działa silnik, tylko paliwa nie ma.
Mhm.
Jak znajdziemy paliwo, to easy win. Idę dalej. <laughs> A cię widzę, jak tam biegniesz z tym kołem. I wlejemy tam wodę.
O, teraz próbuj, teraz próbuj.
Dobra. Nie działa.
Trudno. Ja już myślałem, że zapracuję to.
Siadaj, jedziemy dalej.
A tutaj nic nie ma.
Nie, nie ma, sprawdzałem, chodź. Mam pomysł. Jedziemy teraz do wieży.
Dowierzymy się, że tam coś jest?
Tak. Myślę, że tam coś jest, a jak nie ma, to będziemy widzieć z wieży, gdzie to jest. Olej.
1,2 litra.
<laughs> Zawsze coś. Dawaj, bierzemy.
<clears throat>
Mam złe wieści. <sighs> Nie mamy paliwa. I co teraz? Mam pomysł. Na popych mi odpalimy. Zamknij mi drzwi. I pchaj. Nie działa. O, czekaj, dawaj, pchaj, pchaj, pchaj. Pchaj.
Nie działa. <laughs> Dobra. <clears throat> Ostatnie podejście. Widzisz go? Tam. Tam. No, mniej więcej tam. Dawaj, pakujemy to. Jedziemy tam.
2 seconds later.
A, to na pewno nie wypali. Robimy sobie przerwę i później najwyżej pogramy jeszcze w to?
No, możemy.
No i git.